Siema kolego, siema R C Świry. Posłuchaj, odpowiedziałem Ci na Twoje zapytanie pisemnie, ale postanowiłem, że też odpowiem powiedzmy filmem, słownie, aby to trochę bardziej sprecyzować. Posłuchaj, modele ważą różnie, w zależności od skali. Powiedzmy, potrafią ważyć nie, niecały kilogram. Te akurat, które jeździły na filmie, widziałeś, one ważą powiedzmy średnio od półtora kilograma do kilograma ośmiuset. To jest skala jeden dziesięć, którą widziałeś. Ale są też skale większe, jeden osiem, jeden pięć. Posłuchaj, modele potrafią ważyć nawet po, powiedzmy, ósemki, te jeden osiem ważą powiedzmy trzy do czterech kilo, więcej, po sześć, jeden pięć potrafią ważyć po dwadzieścia pięć kilo. I uwierz mi, te modele potrafią skakać, jeżeli zastosuje się tak zwane odpowiednie bebechy, czyli tam silnik, regulator, odpowiednie baterie, przełożenia. One potrafią i latać po kilkadziesiąt metrów. Nie, nie pamiętam, ile jest rekord długości skoku modelu, ale chyba z trzydzieści coś metrów. Potrafią latać też po dziesięć dwadzieścia metrów w górę, jak wyskoczą z hopy. To mówię, to wszystko zależy od, od tego, co się zastosuje wewnątrz. To nie jest tak, że jak takie zadajesz pytanie, chciałbyś prostą odpowiedź. Nie ma do końca prostej odpowiedzi, w związku z tym, że naprawdę można przeróżne rzeczy w środku zastosować i, i to potrafi. Naprawdę potrafi, ma to taką moc, że jakbyś to przeliczył na prawdziwe samochody, to jakby to miały po kilka tysięcy koni mechanicznych, tak? Przelicz taki, powiedzmy, leci z dwadzieścia metrów razy dziesięć, no, no który prawdziwy samochód potrafi, a one potrafią jeszcze spaść i się nie rozwalić. Tak samo bardzo często pada pytanie, jaką prędkością jeżdżą modele. To właśnie też wszystko zależy od tego, co zastosujemy. Takie, powiedzmy, najpopularniejsze R T R, jak to się mówi, czyli już modele złożone, które się kupuje prosto z pudełka i jeżdżą, w zależności jaką baterię zastosujemy, jakie baterie, na ile tak zwanych S, to średnio one jeżdżą powiedzmy od siedemdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów. Powiedzmy, że jest taka średnia, tak? No ale wiadomo, są fascynaci, którzy zaczną to przerabiać, robić i latają grubo ponad dwieście czy prawie trzysta kilometrów na godzinę, tak? Nie pamiętam, jaki jest rekord, dwieście pięćdziesiąt kilometrów, dwieście, no nieważne. Ale mówię, można odstawiać takie rzeczy. Yy. I poza tym te modele praktycznie przypominają prawdziwe samochody. Masz oleje w, w dyferencjałach, w amortyzatorach, kąty ustawiasz, wszystko ustawiasz i uwierz mi, jak już masz wprawę w jeździe, jak jeździsz na torze takim modelem, to drobne zmiany potrafią zmienić totalnie charakterystykę samochodu. To jest naprawdę bardzo podobne jak w prawdziwym motosporcie, chociaż można się, może się wydawać, że to są zabawki, ale to nie są zabawki. Także mam nadzieję, że udzieliłem Ci odpowiedzi, także trzymaj się, na razie. Pa!